Witam serdecznie. Zakupiłam szklarnię z poliwęglanu i postanowiłam podzielić się z Wami etapami montażu tej szklarni w takiej wersji, jaką ja ją zakupiłam. Moja stara szklarenka wysłużona już nadawała się do rozebrania. Jej wszystkie elementy były bardzo spróchniałe, także dziwię się, że w zeszły rok jeszcze przetrzymała, że nie powaliły jej te wichury. Pod koniec roku podjęłam decyzję, że tą szklarenkę należy rozebrać. Rozbieraliśmy ją, bo z pomocą oczywiście, z pewnym sentymentem, dlatego że dała mi wiele warzyw różnych, uchroniła je przed działaniem warunków atmosferycznych i przed ślimakami, co najważniejsze. Kupując szklarnię, wybrałam opcję najtańszą, czyli można kupić szklarnię u producenta, który oferuje szklarnię z takim metalowym fundamentem, to jest taka metalowa ramka wbijana w ziemię, lub szklarnię, której montaż nie wymaga fundamentu, montuje się ją na kotwach bezpośrednio do gruntu. Wybrałam opcję tańszą, czyli bez tego fundamentu. Można wybrać szklarnię z montażem, czyli przyjeżdża firma i Wam montuje, a można wybrać tańszą wersję, ale wiadomo, rozciągniętą w czasie z samodzielnym montażem. Wybrałam oczywiście tą drugą opcję, czyli szklarnia bez fundamentu z samodzielnym montażem. Pomyślałam, że po prostu te kotwy w kształcie odwróconej litery T wkopię w ziemię, na tym postawię szklarnię i będzie dobrze, ale to była chwila troszeczkę bez zastanowienia, dlatego że co ze ślimakami? Przecież przez te szczeliny będą przechodziły ślimaki. No więc w internecie na filmach zobaczyłam, że niektórzy montują szklarnię na takich drewnianych fundamentach, więc zakupiłam drewniane belki, postawię ją na drewnianych fundamentach. Ale właśnie położone drewno bezpośrednio na gruncie bardzo szybko zacznie próchnieć, więc no bardzo szybko trzeba by było zakupować nowe te drewniane elementy. I tu jest znów do wyboru opcja tych kotw wbijanych w grunt, co niestety nie wchodzi w rachubę, bo ślimaki by przechodziły, albo wylanie, albo fundament betonowy. I teraz jest dwie opcje.
Albo fundament betonowy, który wylewamy, do którego potrzeba drut żebrowy, dużo cementu, jakieś deski na szalunek, no i jakieś mieszadło do tego cementu. No i wtedy szklarnia zamontowana byłaby na stale. Albo krawężniki. Wybrałam krawężniki, żeby można było szklarnię w dowolnym momencie przenieść w inne miejsce. I tutaj znów są dwie wersje, bo można, jeżeli jest grunt twardy, zbity, można kupić takie mniejsze krawężniki. U mnie jest piasek, więc te krawężniki są takie typowe drogowe krawężniki. I tu taka uwaga, jeżeli macie zamiar przenosić te krawężniki, pozwólcie im wyschnąć, bo one po nasiąknięciu deszczem są bardzo, bardzo ciężkie. I mając te krawężniki, jest dwie opcje. Albo kopiemy rowek i wsypujemy tam cement, na to stawiamy krawężniki, albo wykopujemy rowek i stawiamy krawężniki na grunt. Jeżeli postawimy krawężniki na cemencie, to chcąc przenieść szklarnię, trzeba będzie użyć jakiejś tam piły z tarczą do betonu, bo jednak ten cement zwiąże te krawężniki. Natomiast ja wybrałam opcję bez cementu, żeby nie trzeba było używać tej piły do ewentualnego przeniesienia szklarni w inne miejsce. No i potrzebowałam dwóch myślących mężczyzn, którzy wykopali te rowki, wypoziomowali i jeżeli robimy wersję bez cementu, trzeba, aby ten grunt był wypoziomowany i dobrze ubity, żeby te krawężniki trzymały poziom. Wszystko zostało dokładnie wykopane, wymierzone i wkopane. I teraz uwaga, po wkopaniu takich krawężników zostały przysypane ziemią delikatnie, cały czas było sprawdzane, czy trzymają poziom i podlane obficie wodą. Nie wolno udeptywać tej ziemi przy krawężnikach, bo wtedy łatwiej po prostu zdziała tym razem natura, pod wpływem wody ta ziemia po prostu dokładnie przylegnie do krawężników. Natomiast przydeptana miałaby już problem z takim dokładnym otoczeniem tych krawężników.
że tak powiem <laughs> moim językiem, więc krawężniki zostały obsypane. Całość montaż cały trwał około 4 godzin. Zastał nas wieczór. Zostały przysypane ziemią i dokładnie podlane. Tak jak mówię, wokół krawężników nie wolno chodzić. Następnego dnia też miałam te krawężniki podlać, ale padał ulewny deszcz, więc zrobił to za mnie. Tak wyglądał fundamencik dnia następnego z rana. I tutaj nastąpił dzień przerwy, żeby ta ziemia jednak troszkę te krawężniki bardziej, że tak powiem, utwardziła, usztywniła. Tak wyglądała ta wewnętrzna część szklarenki po wyrównaniu ziemi, z tym, że nie wolno było mi deptać tutaj wokół tych krawężników. Jedynie delikatnie grabkami nagrabiałam ziemię w kierunku tych krawężników. Następną częścią będzie montaż tych drewnianych elementów, ale to w następnym filmie pokażę, jak zostały zamontowane, co zostało użyte do przytwierdzenia tych drewnianych belek do tego fundamenciku. Dlaczego drewniane belki? Po pierwsze, będzie wyżej. Tutaj widzicie już ślimak nie ma szans. Jak go znajdę, to go po prostu zdejmę stamtąd. A drewniane te krawężniki będzie raz, że będzie wyżej dla ślimaka, a dwa, że łatwiej będzie montować szklarnię, ponieważ widziałam na filmach, że montując szklarnię na takich krawężnikach, często te krawężniki pękają, ponieważ ściany wzdłużne idą dosłownie przy krawędziach tych krawężników i trzeba otwory wiercić przy samych krawędziach i często te krawężniki pękają. Dlatego montaż tych belek ułatwi później montowanie całej szklarenki. Zapraszam na część drugą filmu, która pojawi się wkrótce.